Wiesław Matuch i dzieło jego życia. Wiedza Ojca Pio. Wiedza Ojca Pio to przekaz z zaświatów dla całej ludzkości, który Ojciec Pio po swojej śmierci przekazał przez Wiesława Matucha. To wiedza ukrywana od tysięcy lat, wiedza nie tylko o naszej planecie, wiedza niewygodna i trudna, a zarazem optymistyczna, zachęcająca do wzrostu duchowego. Wiedza ta dla wielu będzie ogromnym wyzwaniem, ale również prawdziwym skarbem serca. Mówi równocześnie o przyczynach cierpienia i dążeniu do doskonałości. Zacznijmy od początku. Stworzenie świata materialnego przedstawia się inaczej, niż nam to od lat podawano. Ojciec Pio mówi: Bóg tylko jeden raz stworzył niebo i aniołów. Od tej pory nic więcej nie stworzył. Po wspaniałym, pięknym i cudownym życiu w niebie, część aniołów zdecydowała się jednak opuścić je, by utworzyć swoje alternatywne cuda. Cóż, wolność wyboru. Obdarzeni potężnymi bożymi mocami pozakładali swoje własne prywatne nieba. To, co widzimy przez teleskopy, kosmos, układy gwiezdne, planetarne stało się nowym niebem dla ryzykanckich aniołów. Nasza Ziemia także do niego należy. Można powiedzieć śmiało, że każdy z nas jest dziś upadłym aniołem. Miliardy lat temu braliśmy udział w ucieczce z nieba oryginalnego. Stworzyliśmy światy materialne, jak się potem okazało, bardzo zawodne i niedoskonałe. Przez kłótnie i walki aniołów wyemitowano zło i cierpienie. Grzech pierworodny Adama i Ewy to jedynie synonim tego, co się stało w niebie, gdzie zdecydowano o opuszczeniu wspaniałego niebiańskiego życia. Wolność, ciekawość i pycha były powodem wyjścia za zasłonę nieba, by stworzyć własne pałace szczęścia. Jak już wiemy z doświadczenia, projekt się nie powiódł. Powstał ogrom problemów i cierpienie. Po odłączeniu się od Boga moc zaczęła słabnąć. Brakowało zasilania do życia. Uświadomiono sobie, że popełniono ogromny błąd, odchodząc od Boga. Pomimo złych skutków podjęto strategiczne decyzje, że jednak zbuntowani aniołowie będą podtrzymywać dzieło swoich rąk, kosmos, wciągając do niego dusze, które straciły nadzieję na prawdziwe niebo. Tak się dzieje do dziś. Miliardy cywilizacji, rozsianych po niezliczonych galaktykach, funkcjonuje w cierpieniach bez nieba i Boga. Wszyscy wpadli w kontrolowane koło reinkarnacji, aby produkować energię dla podtrzymywania życia, które miało być wspaniałym niebem i rozrywką. Plan się zepsuł.
Dusze cierpią katusze, nie znając już przyczyn i prawdy o swoim istnieniu. Pełna degradacja. Odebrano nam pamięć, upadli. Aniołowie zafundowali nam wędrówkę dusz po różnych planetach, galaktykach, cywilizacjach. Ta wędrówka trwa od miliardów lat. Stworzyli system, który odgradza nas od prawdy. Odgradza od prawdziwego nieba, a przede wszystkim od wspaniałego wiecznego Boga, zwanego powszechnie samą miłością. Większość aniołów jednak nie odeszła i pozostała w niebie oryginalnym. Bóg pierwszy zdecydował o pomocnej dłoni dla swoich upadających dzieci. Robi to do dzisiaj. Wysyła więc co jakiś czas istoty z nieba, by pomogły cywilizacjom w galaktykach. Wiele dusz już tę pomoc otrzymało w postaci wyzwalającej wiedzy. Mogły powrócić do nieba. Trudna to jednak misja przekazać niebiańską wiedzę w kosmosie materialnym, prawie zawsze karkołomna. Rządzący kosmosami nie chcą tej pomocy i wszystkich nastawiają przeciw Bogu, a wysłanych pomazańców krzywdzą, nawet zabijają. Jednym słowem, federacje szatańskie nie odpuszczają. Dlatego to cierpienie trwa tak długo. Niemniej wiedza powoli przedziera się do aniołów chcących wrócić. Wiele dusz się już zbawiło, odeszło z utopijnego kosmosu, tego nieudanego nieba. Trafiły dzięki pomocy wspaniałym wysłannikom do źródła, z którego wyszły na początku ucieczki. Kosmos materialny zamknął się na wiedzę o Bogu, zakazał z nim się komunikować. Ale dzięki temu, że Bóg podał nam rękę i posyła od czasu do czasu odważnych aniołów z nieba w rewir materii, wiedza rozmnaża się. Staje się ona skarbem, bo dzięki niej dusze zaczynają rozumieć przyczyny i skutki. Przez zakazaną wiedzę z nieba pomaga się duszom w opuszczaniu złego nieba. Dowiadują się na nowo, że istnieje oryginalne niebo. Zaczynają same do niego podążać poprzez duchowy rozwój. W końcu osiągają cel i wchodzą do nieba stworzonego przez Boga, a nie przez kolegów i koleżanki, jak to jest w przypadku galaktyk materialnych. Na tym polega zbawienie. Wiedza jest wyzwoleniem, a przy pomocy miłości Boga i bliźniego staje się zbawieniem. Jednym z takich odważnych aniołów był Ojciec Pio. Wciela się i rodzi na naszej ziemi z planem przekazania tajemnej wiedzy. Zostaje zakonnikiem i świętym Kościoła katolickiego, w którym jest prześladowany jak wielu innych świętych. W posłuszeństwie Kościołowi pełni swoją tajemną misję przekazywania oryginalnej wiedzy z nieba. Swoją skrytą przed światem i Kościołem działalność rozpoczyna za życia i dalej kontynuuje po śmierci do dnia dzisiejszego.
Mamy to swoje listki płodów.
Niniejsza Księga Wiedzy Ojca Pio spełnia kryteria, jakie konieczne są dla zrozumienia życia. Ukazuje wszechświat od początku do końca. Uczy o oryginalnym niebie. Podpowiada, w jaki sposób się do niego dostać. Praktyczne rady i duchowa wiedza zawarte w tej księdze, natchnionej przez Ojca Pio, gwarantują każdemu człowiekowi, który będzie ją studiował, że po śmierci może dostąpić swojego zbawienia. Może liczyć na wydostanie się z kręgu światła kosmicznego oraz z własnego DNA, które wszystkich uwięziło w piekle cierpienia. Księgę Wiedzy Ojca Pio można otworzyć na dowolnej stronie i zacząć czytać. Krótkie myśli, spięte klamrą zwartej wiedzy, dają czytelnikowi komfort myślenia pełnymi zbiorami mądrości i poznania. Niech ta księga będzie dla Was przewodnikiem i źródłem inspiracji na drodze do duchowego oświecenia.